Przyszedł w transporcie, czyli, czyli to, kto każdy lubi. I witam was w kolejnym odcinku, gdzie transportujemy zboże na sprzedaż. Cena nie powala, pięćset pięćdziesiąt złotych, a tam jest, nie wiem, może sześć ton jest, może nie, bo został jeszcze jeden zbiornik, do dokoszenia zostało i tona jest na małej kołówce, więc jakieś dwie i pół tony, no dwie, trzy tony. Trzy tony zostały w domu, czyli jakieś pięć, maksymalnie sześć ton. Ale górę czuję. To nie asfalt. Ma co robić. Także jedziemy. Teraz to już z górki, teraz już pójdzie.
Just the night goes by, she tried to trace the past away.
Trochę pod górę jest. Trochę głośno. Ale szybko ciągnie. Może znowu uda mi się go zajechać. Może tym razem w dwa dni. Kto wie. Ach, te drogi na ten skup. Ja wam powiem. Jeszcze dwa kilometry taką drogą i jestem na miejscu. Ale... Zobaczcie, jaka u nas fajna ziemia urodzajna. Gdzie by nie spojrzał, kamienie i żwir. Piasek. Do wyboru, do koloru. Teraz będzie fajna góra. Tu trzeba będzie bardzo ostrożnie z niej zjechać. Na trójce chyba. Ale też będzie przy do końcu nabrać prędkości. Nie, ona jest krótka. Tu na czwórce. O. Trzeba naprawdę uważać. O. Coś taka ostra jest. I na dwójkę. Kurde. No nie mów, że jedynką. Ja pierdzielę, to waży, co? Ale ten ciągnik został zahartowany przez prawdziwych oporowców, więc jemu nie jest straszne takie wyzwania. On takie rzeczy na co dzień robi. Także widzicie, na dwójce bez kaszlu. Ja jestem ciekaw, co na tej przyczepie jest. To jest największa zagadka. O, i trójeczka.
Czwórka. Piątki nie będę chyba wrzucał. O. Tu jaka ładna uprawa. Herbapol. A tutaj ładnie wygląda. O, i to jest uprzejmość. To naprawdę trzeba docenić. A jeszcze na końcu filmu będę chciał coś powiedzieć. To naprawdę jest miłe. Że ludzie doceniają, no niektórzy, bo niektórzy to szkoda gadać. To są tereny, gdzie ta nawałnica miała miejsce, gdzie najbardziej to było to epicentrum. Także jak będziecie chcieli, to może wam pokażę, jak wygląda po te tereny po pięciu latach od nawałnicy. Dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli zobaczyć te wszystkie tereny po nawałnicy oraz trochę ciekawostek różnych. Dojechaliśmy już, ale nie bez przygód. Za chwilę wam pokażę, co się stało. Dramat, dramat wykonania tych wszystkich części, bo ten ciągnik mało co pracuje i dopiero tak dostał wciery trochę. O, uwaga, pokazuje dziesięć tysięcy czterysta. Pojechaliśmy pełnym zestawem. dziesięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt. Nie wiem, czy to widzicie. Także jedziemy to sypać. A zobaczcie tutaj, co się dzieje. Dramat. Także zwolnica do zdjęcia i hamulce do naprawy i weryfikacja, co się co zawiodło, bo tam było założone wszystko nowe. Wszystko działało, aż dostał trochę wciery i przestało działać. Ale wam powiem, się udało. Kurde. Ledwo zdążyliśmy zesypać, zaczyna padać. To się nazywa szczęście. Na przyczepie było niecałe pięć i pół tony. W domu są jeszcze jakieś trzy tony. Tak więc łącznie ponad osiem i pół tony. Średnia dwie tony z hektara. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Zabrane jest coś, także co, jedziemy dalej. O, już teraz chciałem zobaczyć, bo Wojtek mi dzwonił, że, e, że już zaczyna prasować tutaj, ale przyszła mała falka deszczu i pewnie jechał do domu. A wam pokażę, jak te beloty wyglądają.
sto trzydzieści baloty. O, ale to jest ubite. Piękna sprawa, co? O, a tak wygląda tutaj to właśnie do pokasu słomy. I wiecie co? Chyba, chyba teraz w tym roku też będę siał tę odmianę, bo jest super. Kurde, się nie spodziewałem nawet takich wyników. K W S mi trochę rozczarował, ale jeszcze jest tam ten pas, gdzie jest to inny kawałek. I zobaczymy, jaką posypię, bo może tam coś mu nie zgrało, nie? Ale tutaj jest naprawdę, zobaczcie, tutaj, no to są, to jest mały kombajn, a zobaczcie, jakie pokosy słomy są. Nie? No nieźle. Ale słoma popadało trochę i taka zrobiła się miękkawa. Tak więc teraz tak, na ściernisko będzie rozsiana gryka. Prosto kosem rozsieję grykę. Prosto na to pójdzie gruber. Będzie zagruberowane. Jak ona ładnie podrośnie, zostanie zaorana. Będzie potem uprawa, siew i to będzie na tyle. No ale oprócz tego postaram się jeszcze dać wapno w granuli, żeby tutaj mm, tą ziemię troszkę przygotować, no to, no żeby to P H trochę e, podnieść i coś pod korzeń, tak żeby też miało to dobry start. A na tą chwilę będę się z wami żegnał. Do następnego, trzymajcie się, cześć.